Przyszła mi na Wigilię, ziębnięta, głuchociemna, z gwiazdą jak z jasną twarzą. Wigilia przedwojenna. Z domem, co został jeszcze na cienkiej fotografii, z niemądrym bardzo piórem skrob-, skrobiącym w kalendarzu, w kałamarzu, z przedpotopowym świętem, z Piłsudskim w kalendarzu. Z mamusią, co od nieszczęść zasłonić chciała łzami, podając barszcz czerwony, co śmieszył nas uszkami. Z lampą, z czajnikiem, starym, wydartym chyba nie był. Z całą rodziną jeszcze, to znaczy sprzed pogrzebów. Nad stołem mym samotnym zwiesiła siwą, czułą głowę. Ach, nad wszystkie figi z makiem dziś posoborowe. Przyszła, usiadła sobie, jak żołnierz pomilczała, fartuszkiem swoim łzy z twarzy otarła. Jezusa z klasy pierwszej z opłatkiem mi podała. Pobłogosławiła i do swego serca przytuliła.